Salon Polityczny.
Renata Widtmann, dzień dobry. Naszym gościem jest dzisiaj Waldemar Tomaszewski, poseł do Parlamentu Europejskiego, kandydat na mera Wilna. Dzień dobry, witamy pana bardzo serdecznie.
Witam panią, witam państwa.
Dlaczego pan chce zostać merem Wilna?
Znaczy, zapadła taka decyzja Rady Naczelnej. Wytypowaliśmy kandydatów bezpośrednich merów w wyborach merów w tym mieście Wilnie. Właśnie propozycja padła na mnie, jestem żołnierzem również organizacji, tak więc kandyduję.
Ale dlaczego pan chce zostać merem Wilna?
Ja pani odpowiedziałem na to pytanie.
To dlatego, że pana wytypowali, dlaczego pan sam chce zostać merem? Czy, czy to tak z, bez pana z, jakby chęci, wbrew pana chęci?
Ja jestem żołnierzem partii, tak więc kandyduję. Ja myślę, że te wybory będą dla A W P L udane, bo otrzymamy wielkie poparcie naszych wyborców. Wczoraj mieliśmy konferencję prasową, przedstawiliśmy swoich kandydatów, przedstawiliśmy założenia programowe i już za niedługo będą wybory pierwszego marca, jak wiemy. Jeżeli będzie druga runda, na pewno ona będzie w większości samorządów. piętnastego marca będzie również głosowanie powtórne, z tym, że planujemy w rejonach wileńskim i solecznickim już w pierwszej rundzie zwyciężyć, bo tam nasze poparcie jest największe.
A w Wilnie? Jakie są plany na Wilno?
A w Wilnie mamy szansę trafić do drugiej rundy i zawalczyć o stanowisko mera.
To pan już z góry wszystko wie.
Muszę trochę prognozować, wie to tylko Pan Bóg.
Ale czy nie jest tak, że trochę maleją pana ambicje, bo pan ubiegał się o stanowisko prezydenta kraju, jest pan um, europosłem, a teraz kandyduje pan na mera Wilna.
To nie chodzi o ambicje, chodzi o prowadzenie określonej pracy organizacyjnej, a praca wyborcza w tym sensie jest bardzo ważną, bo przez wybory wzmacniają się nasze szeregi. Te uzyskane głosy w różnych wyborach, różnych szczebli nie są celem samym w sobie, ale są narzędziem, ażeby realizować program, ażeby pomóc ludziom i naprawdę naszym przedstawicielom w samorządach udało się bardzo wiele zdziałać, o tym można mówić długo i szeroko.
Przyciągnąć głosy, tak? To na pewno, ale czy A W P L, czy A W P L nie ma innych kandydatów?
Ludzie to widzą i cenią.
Są ludzie, którzy od wielu lat już pracują w samorządzie wileńskim.
Ale pani chyba wie, że zapadła określona decyzja, one były umówione na różnych szczeblach naszej organizacji, były konsultacje z innymi organizacjami społecznymi.
Sprawdzili się, znają tę problematykę.
I chyba nie musimy o tym mówić, bo zapadła decyzja, która już działają od, od dwóch miesięcy.
I nie było innych kandydatów, nie było innych kandydatów. Ale czy byli inni, inni kandydaci, czy była tylko decyzja była tylko w wyborze jednego kandydata, to znaczy pana?
Te decyzje działają od dwóch miesięcy. Na pewno chyba dzisiaj już nie musimy o tym mówić, po prostu już weszliśmy w tą kampanię wyborczą i pracujemy. Spotykamy się z ludźmi, przeprowadzamy szereg spotkań, mamy też imprezy jubileuszowe dwudziestolecie A W P L, w których w sumie będzie uczestniczyło trzy tysiące osób, to bardzo szerokie imprezy.
Jak wiemy, na tych imprezach też chcemy podziękować naszym ludziom najaktywniejszym, którzy pracowali na różne wybory, podziękować za tą działalność, bo ta działalność przecież jest w większości społeczna i tak wielka siła zjednoczona na pewno ma wielkie szanse, żeby również tym razem Wileńszczyzna była na poziomie i pokazaliśmy, że w jedności jesteśmy silni i tutaj w tym regionie przecież jesteśmy liderami.
Mhm.
W powiecie wileńskim, który stanowi trzecią część naszego kraju, bo to mieszka dziewięćset tysięcy mieszkańców.
Tak, a jak...
Na ostatnim wyborach samorządowych zdobyliśmy pierwsze miejsce, przyjęliśmy wszystkie partie. To jest ogromne poparcie. Dziękujemy za to naszym wyborcom.
A w Wilnie jak się współrządzi A W P L-owi z merem Zukasem i z innymi koalicjantami?
W sumie sporządzi się nie najgorzej. Jest partia e, obecna Liga Wolności Mera, jest Partia Socjaldemokratyczna, jest Partia Pracy. Cztery partie stanowią tą koalicję. Mamy dziewięć głosów w niej, to jest głos, to jest pozycja dosyć mocna. I w sumie również udało się wiele zdziałać, szczególnie w dziedzinie oświaty, w dziedzinie kultury.
No właśnie, ale co się udało?
Udało się wprowadzić kilka etatów.
A co konkretnie udało się zdziałać w dziedzinie oświaty i kultury?
Kilka etatów udało się wprowadzić dla naszych zespołów polskich artystycznych, czyli dla Wilii. Te, te etaty były zabrane przez ministerstwo. Oczywiście protestowaliśmy, narzekaliśmy, ale załatwiliśmy to w ten sposób poprzez te głosy zdobyte w wyborach samorządowych. I mamy te etaty dla zespołu Wilii, naszego najstarszego zespołu, jak wiemy, i pani redaktor w nim też tańczyła. Jak też udało się wprowadzić etaty dla teatru naszego polskiego. A w dziedzinie oświaty ostatnio bardzo wiele szkół naszych remontuje się. Byliśmy przedwczoraj w przedszkolu Wilia. Są prowadzone remonty, szkoła podstawowa Jana Pawła drugiego, inne placówki. Tak więc na pewno ta praca jest prowadzona i cieszymy się, że mamy w tym swój udział.
Jest ten program, ciągle działa ten program, gdzie fundusze na remont szkół częściowo są ze strony Polski, a częściowo z samorządu Wilna.
Ten program w tym roku był minimalnie realizowany, było mniej tych funduszy z strony polskiej, ale największe projekty były realizowane poprzez samorząd i też poprzez przyciągnięcie funduszy europejskich na renowację placówek kulturalno-oświatowych.
Mhm. A co ze zwrotem ziemi? Dużym problemem jest w Wilnie, jak pan doskonale wie, duża kolejka ciągle ludzi oczekujących na zwrot swojej ojcowizny.
Tak, ja doskonale wiem, słusznie pani zauważyła, bo ta sprawa jest bardzo bliska, jak i dla mnie, dla naszych przedstawicieli. Tutaj w zasadzie e, najwięcej naszego czasu zajmuje ten problem. Zresztą też nasza rodzina ziemi jeszcze w Wilnie nie uzyskała, czyli tutaj jest ten problem bardzo znany dla każdego wilnianina, który posiadał tutaj kiedyś ziemię. No i niestety, tak, tak.
W ciągu tych prawie czterech lat, tak? Bo cztery lata prawie w koalicji rządzącej jest A W P L.
I niestety ta sprawa wciąż jest nierozstrzygnięta, bo nie są, nie są równe siły.
Jak udało się przyspieszyć ten proces?
A żeby tą sprawę rozstrzygnąć, jak wiemy, jest prowadzona określona polityka, która prowadzi ku temu.
Politykę teraz prowadzi też A W P L, który współrządzi w Wilnie, więc jakby odpowiedzialność trzeba ponieść.
Nie, ziemia, pani wie, że ziemia nie zwraca y, samorządy, zwraca ziemia, ziemia rolna.
Samorząd ma bardzo duże prawo, jeżeli chodzi o zwrot ziemi.
Miejskie ma określone prawa, nie wiem czy bardzo dużo, ale ma określone prawa w formowaniu, w formowaniu powiedzmy działek, ale to chodzi tak, to chodzi w naturę.
Parceli do zwrotu, tak.
I w naturze generalnie z tych wsi sznyrowych ta ziemia została po części już zwrócona, zostało kilka z sześćdziesięciu, z tym, że oczywiście ten procent zwróconej ziemi nie jest taki, jakby byłby mile widziany przez właścicieli, z, z tego powodu, że ustawy zostały tak w ten sposób skonstruowane, że, że po prostu ziemia nie jest niezwracana, jeżeli są jakieś cele, czasami mgliste cele społeczne.
Ile osób oczekuje? Czy wie pan, ile osób oczekuje w kolejce?
Ale ta kompensata, która została przewidziana też przez rząd, to jest, to jest śmieszna, sześć tysięcy litrów za hektar, to więc nawoływaliśmy naszych właścicieli, żeby nie zgadzali się na taką kompensatę. I ostatnio udało się naszym przedstawicielom w Sejmie przyjąć po wielkich staraniach ustawę, że jest dodatkowa możliwość kompensaty poprzez działki leśne. Tak więc ten proces trwa, ale jak już mówiłem, tutaj dzieją się największe krzywdy dla naszej ludności, bo w początkowym planie tej reformy rolnej było przewidziane, żeby Polakom po prostu ziemi nie oddać i my wiemy te wszystkie słynne przenosiny i kto z tego skorzystał i jakie wielkie krzywdy nasza ludność na tym otrzymała.
Wie pan, ile osób czeka w kolejce na zwrot ziemi w Wilnie?
Wiemy, wiemy dokładnie, bo potrzebowaliśmy tych, tych listów.
Ile?
Te listy są bardzo często, ja odpowiem, zmieniane.
Ile osób czeka?
Teraz mamy tutaj u siebie w biurze całą kolejność. Czasami nawet dzisiaj mając tę kolejność, te, te, te miejsca są zmieniane, czyli tu jest też określona może nadużycie i na pewno, tak więc kontrolujemy tę sprawę cztery tysiące urzędnicy czasami.
Kto ma wpływ na zmianę kolejności?
Piszemy list, dlaczego zmieniła się kolejność, powiedzmy, utrzymujemy takie sygnały. Nam odpowiadają, że tam jakieś techniczne sprawy, jakiś tam błąd, czyli staramy się tutaj monitorować, ale jak mówiłem, te siły są, siły są nierówne, tutaj nie mamy, nie mamy wielkich wpływów, bo wszystkie zwroty odbyły się w ministerstwie, czyli w Narodowej Służbie Rolnej.
Czy jak, jak duże wpływy ma A W P L? Czyli ile, jak duża jest teraz kolejka? Ile osób oczekuje na zwrot ziemi?
cztery tysiące na działkę pod budownictwo oczekuje, cztery tysiące osób, cztery tysiące osób i część osób otrzymała w naturze, na przedmieściach więcej otrzymali, oczywiście w centrum otrzymali mniej.
Ja mam dane, że cztery i pół tysiąca. To może pan jest lepiej poinformowany. A w ciągu tych trzech lat o ile zmniejszyła się ta kolejka współrządzenia A W P L-u z okresem?
Kolejka ciągle wzrasta, bo tutaj działa też taki system, że nasze władze przyjęły kilka ustaw korupcyjnych. Pierwsze to było o przenoszeniu ziemi w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku, jeszcze Landsbergis tę ustawę przyjął i podpisał, później sam skorzystał, otrzymał w Bezdanach lasu, jego żona w Awiżeniach. A druga korupcyjna ustawa była przyjęta w tysiąc dziewięćdziesiątym dziewiątym roku przez konserwatystów. Konkretnie to była poprawka Pečeliūnasa, która przewidywała, że można przepisać swoją ziemię dla kogoś za pieniądze i oczywiście tak zwani spekulanci Kupowali prawo na ziemię, ludzie nasi byli zdezorientowani, po prostu sprzedawali za bezcen. Dzisiaj w tej kolejce Wilnian takich, powiedzmy, rodowitych niestety nie jest, nie jest większość, być może tylko połowa. A reszta połowa to są spekulanci, którzy po prostu skupili te prawo i dzisiaj sobie torują tę drogę.
Pana zdaniem, co można, co można byłoby w tej sytuacji zrobić, żeby przyspieszyć ten proces?
No, najlepiej, był, najlepiej byłoby, najlepiej byłoby, żeby my, żebyśmy żyliśmy w państwie prawa, takim jak Szwecja czy innym, to problemów żadnych nie było.
Czego brakuje? Pieniędzy, kadry, urzędników?
Ale wiemy, że my nie żyjemy w państwie prawa, że mamy mnóstwo nadużyć i, i korupcji, pierwszy problem. A drugi problem, że jeszcze część osób pozamiejscowych chce na tym się wzbogacić naszym kosztem i naszym też problemem jest, że tutaj my jesteśmy rodowici. Tak więc te dwa czynniki są podstawowe ku temu, że tutaj dzieją się największe krzywdy.
I tu nie ma wyjścia, ale co można by zmienić? Jest jak jest, ale jakie wyjście?
Nie, wyjście zawsze jest, a żeby nie nasze działania poprzez te dwadzieścia kilka lat, ja sam osobiście, będąc jeszcze posłem litewskim, zgłosiłem kilkanaście poprawek, z nich y, większa część przeszła, a żeby nie nasze protesty, wiece i tak dalej, tej ziemi byłoby jeszcze mniej do odzyskania. W zasadzie w planie było przewidziane, żeby nam w ogóle ziemi nie oddać. Ale oczywiście y, ziemia jeszcze większa część Wilny została niezwrócona i to jest największa krzywda dla naszych mieszkańców.
A W P L wystartuje w wyborach samorządowych.
W tym te nasze rodziny, jak mówiłem, które też utrzymała minimalne cztery procent tylko, to jest najmniejszy wskaźnik w całym Wilnie.
A W P L wystartuje w wyborach samorządowych razem z Aliansem Rosjan.
Tak, startujemy razem z partią Alians Rosjan, nie po raz pierwszy, <clears throat> zresztą po raz trzeci, ale też wspólnie z nami będzie startowało trzydzieści organizacji społecznych z różnych regionów, z różnych organizacji społecznych, nie tylko polskiej, ale białoruskiej, rosyjskiej, ukraińskiej, tatarskiej i wspólnot litewskiej.
To już sprawdzony i dobry partner? No, po, po, po poprzednich wyborach to Alians Rosjan zachował się trochę nielojalnie, bo dwóch posłów, jeżeli pan pamięta, dwóch radnych od razu odeszło z koalicji z A W P L-em, poparło Zukasa, chociaż weszło do, trafiło do samorządu z listy A W P L.
To znaczy nie Alians zachował się, a dwaj przedstawiciele, to, to trzeba te sprawy rozróżnić. Często tak się zdarza.
No, Alians składa się ze swoich przedstawicieli, więc...
Tak, oni nie byli członkami partii, ale, ale alians składa się z ludzi i ludzie czasami tak się zachowują.
Ale oni kandydowali z listy wspólnej.
Zresztą u nas w polskim środowisku również tak było. Część osób próbowało rozbijać jedność, rozbijać i jak pamiętamy w dwa tysiące trzecim roku dwaj nasi radni, nie będę wspominać nazwiska, również zdradzili, zdradzili U P L i poszli do, do partii liberałów.
Pan jest pewien, że tym razem tak nie, nie będzie już, jeżeli chodzi o Alians Rosjan?
Nasz, Na szczęście nam się udało takie trudności pokonać. Dzisiaj na etapie podbierania kandydatów stawiamy na ludzi uczciwych, porządnych, wierzących i my już nie mamy takich uciekinierów i takich zdrajców. No a Alians Rosjan był partią nieco młodszą. W Wilnie oni oddział dopiero założyli przed dwoma laty czy trzema, tak więc im to się zdarzyło, ale tutaj w zasadzie nie łączmy to, to z partią, to chodzi o dwóch przedstawicieli, którzy zachowali się nieżyczliwie wobec własnej partii. Niestety tak się zdarzy mm. i dziękujemy opatrzności, że nam udało się właśnie w ostatnich dziesięciu latach takiej sytuacji uniknąć.
A po to, żeby przyciągnąć głosy Rosjan, jeszcze bardziej przyciągnąć, będzie pan zawieszał georgiowską wstążeczkę?
Proszę pana, nikt tutaj nie gra o przyciągnięcie głosów. Po prostu nasze ogromne poparcie, które odczuwamy, ono już istnieje. I na pewno bez, jak pani mówiła, jakiegoś zawieszenia, te głosy już były. To on były i są, bo to jest też wynik pracy naszych przedstawicieli, pracy uczciwej, którzy nie byli nigdy wplątani w żadne skandale, którzy działają dla szeregowego obywatela.
Mm.
I to wyborca widzi i ceni. Tak więc głosy są tylko narzędziem do realizacji naszego programu, a nie celem samym w sobie.
Nie żałuje pan tego, że paradował pan z tą wstążeczką?
To pani zadać konkretne pytanie, o co pani chodzi.
Ja pytam pana, czy pan nie żałuje tego, że dziewiątego maja pan obok wstążki biało-czerwonej
No pani chce, żeby ja jeszcze raz opowiedziałem, że dziewiątego maja jest Dzień Zwycięstwa w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, że dziewiątego maja my wspólnie z Rosjanami, Białorusinami i innymi narodowościami zdobyliśmy Berlin, że tam też wisiała flaga biała-czerwona. Ja muszę opowiadać pani tę historię, że to jest dzień bardzo ważny dla...
Historia taka, pan doskonale, jeżeli pan dobrze zna historię, to pan wie, że georgiowska wstążeczka była, order świętego Jerzego był zapoczątkowany w, przez Rycę drugą i między innymi wręczany był tym, którzy walczyli z Polakami. A poza tym ta wstążeczka kojarzy się przede wszystkim z separatystami rosyjskimi, którzy walczą na Ukrainie.
Proszę pani, wstążeczka świętego Jerzego już nie może być sama negatywna, bo jest to symbol świętego.
I świadczy też o imperializmie, jest symbolem imperializmu rosyjskiego.
Świętego symbol nie może być negatywny. Jeżeli jakiś liberał dzisiaj powie, że negatywnym jest symbol krzyża, a tak właśnie mówią, to co my teraz będziemy krzyża wyrzekali. Tak więc nie plączmy tych spraw. Symbol świętego zawsze jest symbolem pozytywnym. I on zresztą był zabroniony w osiemnastym roku, mnie pani da mnie zakończyć, skoro rozpoczęła.
No, można wybiórczo oczywiście traktować historię i chcieć symbolu odczytywać tak, jak chce.
W osiemnastym roku został przez bolszewików ten symbol zabroniony, bo bolszewicy to była siła bardzo antychrześcijańska i ona zabraniała wszystkie symbole święte.
Mhm.
Tylko w czterdziestym trzecim roku Sowieci wrócili ten symbol, bo bali się przegrać wojnę. Tak więc to jest taka prawdziwa historia. Ale my mówimy tutaj o dziewiątego maja i ten dziewiątego maja zawsze świętowaliśmy i będziemy świętowali, bo my Polacy i Serbowie nie daliśmy żadnej jednostki dla, dla Niemiec i nigdy z nimi nie kolaborowaliśmy.
Kiedy są takie, tak, e,
A nasi tutaj współbracia kolaborowali i przez to są, są wkurzeni.
tylko że wie pan, dziewiątego maja to też bardzo wielu historyków, dla Polaków to tak naprawdę był czwarty rozbiór Polski dzięki porozumieniu, poprzez porozumienie Niemiec z Rosjanami, dzięki paktowi Ribbentrop-Mołotow odbył się czwarty rozbiór.
No.
Także różnie można oceniać.
Czwarty rozbiór Polski odbył się, odbył się w Rydze w dwudziestym pierwszym roku, takie też jest teoria i książki, kiedy nie udało się nam pokonać bolszewików.
Jak takie dwuznaczne są symbole, to nie wiem, czy warto z nimi paradować.
W sensie w tym czasie już odbył się czwarty rozbiór Polski, bo bardzo wiele Polaków okazało się po stronie sowieckiej, było represjonowane. I w ten czas już my przegraliśmy i za dwadzieścia lat przegraliśmy dodatkowo. Tak więc tutaj o historii nie będziemy chyba dyskutowali.
Mhm.
Ja o historii dyskutowałem w osiemdziesiątym roku, kiedy w szkole podjąłem sprawę Katynia i powiedziałem wprost, że w czasach sowieckich, że to zrobili bolszewicy ze Stalinem. I nie bałem się tego mówić. I dzisiaj nie boję się mówić tego, o czym myślę.
Wczoraj,
I pani mi zabroni mówić to, co ja myślę.
wczoraj,
Ja myślę, że w dzisiejszej sytuacji Świętowaliśmy i będziemy świętowali dziewiątego maja, niezależnie od tego, jakie są toczone geopolityczne spory.
Jeżeli znowu będzie taka sytuacja, to znowuż pan y, będzie paradował z georgiowską wstążeczką, tak?
I że ja miałem też, jak pani wie, biało-czerwoną wstążeczkę, to jest symbol wspólnego zwycięstwa i zawieszenia flagi Polski.
No właśnie. I to było najbardziej oburzające, ale zmieniamy temat. Prezydent Grybauskaitė uważa, że obecnie Ukraina walczy o pokój dla całej Europy. Cytuję panią prezydent, jeśli terrorystyczne państwo, które dokonuje agresji na sąsiednie państwo, nie zostanie powstrzymane, agresja może się rozprzestrzenić na Europę i poza nią. Podziela pan tę opinię?
Pani Grybauskaitė jako prezydent jest odpowiedzialna za politykę zagraniczną i niech ona ją prowadzi.
Czy podziela pan opinię pani prezydent w sprawie sytuacji?
Jak ona ją prowadzi, to to dopiero się okaże. Ja myślę, że każdy przywódca państwa powinien prowadzić w ten sposób politykę, żeby mieć stosunki dobre ze wszystkimi sąsiadami, żeby to przekładało się na dobrobyt naszych mieszkańców, na stosunki handlowe i inne. A jakie będą wyniki tej polityki, pani Grybauskaitė, to się dopiero dokaże. Niech ona prowadzi tą politykę, ja na pewno nie prowadzę polityki zagranicznej, bo nie mam takiej dyspozycji.
A jak nie chciał pan wczoraj, nie chciał pan wczoraj na konferencji prasowej skomentować polityki Polski wobec Rosji? Może pan zechce dzisiaj?
Padło takie pytanie, powiedzieliśmy wprost, że dzisiaj mamy temat polityka wewnętrzna, czyli szykowanie się do wyborów i następnym razem skomentujemy politykę zagraniczną, tak więc takie, taka była odpowiedź. To nie, nie ma specjalnych chcę czy nie chcę.
A co pan sądzi? Bo, a dzisiaj pan by chciał, właśnie ja bym chciała pana, znać pana opinię na temat tego, jak Polska, jaką Polska prowadzi politykę wobec Rosji.
Polska polityka jest prowadzona taka, jaka jest prowadzona, czyli prezydent, minister spraw zagranicznych prowadzą politykę, którą uznają za, za stosowną.
A jak pan to ocenia?
A ja nie jestem do oceny, nie jestem obywatelem państwa polskiego, to niech obywatele oceniają w wyborach.
Ma pan, pan jest, jest pan członkiem Parlamentu Europejskiego.
Tak, ale jestem członkiem Komisji, Komisji Sprawiedliwości, Spraw Wewnętrznych i Praw Człowieka i Komisji Rolnej.
Nie chce pan zabrać głosu w tym.
Tak, to nie jest moja dyspozycja i na pewno yy, niech oceniają ci, którzy mają do tego yy, predyspozycję.
Mhm. A jest bezpośrednie, czy uważa pan, że jest bezpośrednie zagrożenie ze strony Rosji dla państw bałtyckich, wojenne zagrożenie?
Ja myślę, że wojennego zagrożenia żadnego nie ma. To jest naciągiwana informacja. Jesteśmy w NATO i na pewno to jest najsilniejszy sojusz świata i po prostu nie musimy też straszyć własnych obywateli.
No tak, ale jeżeli jakie sygnały, jeśli Rosja, jeżeli prawie codziennie prowokuje i zbliża się do granic i państw bałtyckich i Ukrainy, to jakie, jakie, jak pan odczytuje te sygnały?
Na świecie dzisiaj jest toczono kilkanaście, kilkanaście wojen i na, i na pewno to od nas nie zależy.
A jak pan odczytuje? Dobrze, na świecie to na świecie, ale to najbliżej od nas. Jak pan odczytuje te sygnały?
No niedaleko toczone są wojny, tam gdzieś w Syrii to też bardzo blisko.
Jak pan odczytuje sygnały Rosji?
No.
Dlaczego Rosja tak się zachowuje?
Proszę pani, niech pani spyta o przywództwo państwa tego, niech oni to ocenią, czy o polityków. Co pani mnie powie takie rzeczy, których ja nie znam po pierwsze, a po drugie nie są w mojej, mojej, mojej kompetencji.
Nie chce pan ocenić działań Rosji. Nie wie pan, jakie sygnały wysyła Rosja, tak prowokując
Nie wiem, jakie sygnały no pani chyba lepiej wie, raz pyta.
Nie, właśnie chcę znać pana opinię na ten temat. Myślę, że pan ma jakąś opinię, tylko nie chce pan powiedzieć.
Jaka opinia, o jaką opinię chodzi?
Jaką pan ma opinię na temat tego, jak się zachowuje Rosja?
No, pani rozpoczęła, rozpoczęła e, pytaniami o historię. Kiedy ja zacząłem to opowiadać punkt widzenia na historię, to pani mnie przerwała. Teraz pani chce, żeby znów nam tutaj rozmawiać całą godzinę o polityce międzynarodowej, o polityce, o polityce międzynarodowej.
Nie, nie całą godzinę. Bardzo krótkie pytanie i czekam na jakąś konkretną odpowiedź.
Ja już na te pytanie odpowiedziałem, że ja nie jestem członkiem Komisji Spraw Zagranicznych i ja tych spraw nie, kom, nie komentuję, nie komentuję, tak.
Unika pan odpowiedzi. Pan ma prawo oczywiście, pan ma prawo oczywiście unikać odpowiedzi nie i nie komentować. Prezydent Grybauskaitė uważa, że powinno się odbyć referendum w sprawie podwójnego obywatelstwa. Jest pan za czy przeciw?
Ja, ja jeszcze powiedziałem, pani Grybauskaitė ma prawo komentować politykę zagraniczną, bo ją prowadzi. Jakie będą skutki, to się dopiero ukaże dla obywateli.
Ja teraz zapytałam o podwójne obywatelstwo. Ja już zmieniłam temat, nie, nie wiem, czy pan zauważył, o podwójnym obywatelstwie.
Dobrze, dobrze, już zauważyłem.
Jest pan za czy przeciw?
Ja jestem za, ale ta ustawa powinna być, mieć, dawać równe prawa dla wszystkich, czyli projekty kiedyś były takie w Sejmie, że podwójne obywatelstwo przysługiwałoby tylko dla osób narodowości litewskiej. To oczywiście jest nie do przyjęcia w kraju unijnym. Jeżeli ustawa nie będzie segregowała obywateli według narodowości, to jestem za.
I potrzebne byłoby referendum w tej sprawie?
Ja myślę, że nie obowiązkowo, to można ustawowo przyjąć, ale, ale tu prawnicy toczą spory i nie ma jednego zdania na ten temat.
Rozumiem. Dziękuję panu bardzo za udział w naszej audycji.
Dziękuję bardzo.
A naszym gościem był Waldemar Tomaszewski, poseł do Parlamentu Europejskiego i kandydat na mera Wilna.